Cześć, witam Was serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. Dzisiaj parę ważnych informacji, ale zanim przejdziemy do sedna tych informacji, to zapraszam Was na naszą stronę cryptomining kropka com kropka p l. Jest wiele zakładek, także możecie sobie posprawdzać, w szczególności do newsów, bo tam jest sporo informacji publikowanych. Także przejdźmy sobie to, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Ja tak wrócimy tutaj. I tak, najpierw się cofnę do tego, co sobie udostępniłem. Crescent Network będzie połączony soon w przyszłości, czyli nie, w sumie niebawem, z Umee Cross-Chainem. Następna sprawa, Shade Protocol, druga część airdropu. Nie pamiętam, czy mówiłem Wam o tym. Tu jest ważna informacja, jeżeli chodzi o Nomic. Nomic czas y, matematyki od y, Nomic B T C Team. Jeden N O M daje mniej więcej jeden Satoshi dziennie, tak więc przy cenie B T C wynoszącej dwadzieścia tysięcy dolarów i pięciu procentach zysku każdy N O M będzie wart około jeden przecinek czterdzieści sześć dolara. Tu wzór na cenę N O M w U S D to cena B T C i dzielone przez trzynaście tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt osiem. To jest wzór, czyli jeżeli na przykład, y, na to wychodzi, jeżeli by Bitcoin na przykład doszedł do czterdziestu tysięcy, to jeden nomik będzie nam warty prawie trzy dolary, bez mała. Także tak to wygląda, także ci, co mają nomik albo biorą udział w tym testnecie, żeby pierwsze nomiki zdobyć, to mogą być zadowoleni. Ja dostałem, y, te nomiki z pierwszego airdropu, z drugiego też coś padnie. Także pierwszy airdrop, y, dla mnie fajnie, bo już rozmnożyłem to do ponad, ponad pięćset sztuk. Także super. Evmos Domains airdrop już można, a czy tutaj było stary na przykład chyba udostępnienie, ale już można claimować, ja już odebrałem. Jeżeli ktoś, y, pytałby się, a jak go sprzedać, jeżeli na przykład ktoś dostał dużo, ja dosłownie tam miałem tylko jedną domenę wykupioną, to parę sztuk dostałem dosłownie, ale jest. Y, sprzedać można na Diffusion Finance. Y, trzeba tylko dodać adres, y, a czy można sobie na MetaMasku dodać adres, y, kontraktu, żeby sobie dodać ten token i będzie Wam się wyświetlał i Evmos Domains, tam można sprzedać. Tylko go nie zobaczycie na Evmos Doma, a czy na Diffusion, sorry. Nie zobaczycie go na Diffusion, tylko trzeba po prostu, jak się wejdzie na Diffusion i wpisze się jego skrót, albo wklei też adres smart kontraktu, to pokażę Wam import token i wtedy będzie się na Diffusion Wam wyświetlał.
Następna sprawa, Gravity Bridge Web trzy. Yy, połączony już jest z Regen Network i Agorikiem. Także fajnie się tu rozwija. <coughs> Przepraszam. Evmos G K magiczną transakcję trzeba dokonać, żeby z tego skorzystać z airdropu F, yy, dla Evmos G K, yy, tego G K. Także takie dzisiaj informacje i aha. I jeszcze co ważnego, Rebus już można dodawać do pula i, i go handlować, jeżeli ktoś chce. Ja zrobiłem swoją starą strategię, wszystko poszło w sta-, w staking i teraz co wystejkuję, pięćdziesiąt procent jest reinvest, pięćdziesiąt procent sprzedaję na bieżąco. Nie patrzę na cenę po prostu. Będzie cena wysoka, to będzie się na bieżąco sprzedaje po prostu połowę ukopu i, i w Atom. Taka jest moja strategia od dawna i to mi się sprawdza. Niektórzy sprzedają airdropy od razu, później odkupują i tak nie ma to w stakingu płynnym, a tak to moja część airdropu leży w stakingu i sprzedaję na bieżąco, tak jak mówię, sprzedaję na bieżąco połowę y, stakingu y, na jakąś kryptowalutę, między innymi Atom. I to mi się sprawdziło z Chihuahuą, sprawdziło mi się z wieloma kryptowalutami i, i dało mi fajne, jak to można powiedzieć, zyski i pomnożenie swojego portfolio. Także taka jest moja strategia, każdy ma swoją. I tutaj na koniec taki właśnie fajny udostępniłem, jak, y, właśnie ta technologia idzie do przodu, jakie już roboty tworzą, że już mają właśnie tą mimikę twarzy, mogą się zdziwić, zaciągnąć powietrze, dosłownie ta, taki efekt jest. I dlaczego warto też działać w internecie, w jakichś kryptowalutach i innych sprawach, bo naprawdę za jakieś dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia lat będzie coraz mniej pracy dla ludzi w sklepach czy w jakichś właśnie różnych, y, miejscach będą właśnie na przykład przyszłościowo takie roboty, które po prostu, jak to można powiedzieć, zabiorą nam pracę, czyli albo najlepiej iść w nowe technologie i, i uczyć się tego. Dla mnie może, nie wiem, czy za późno, czy nie za późno, dla mnie nową technologią jest właśnie blockchain i kryptowaluty, także tu widzę swoje jakieś, y, pole manewru i jakieś inwestowanie przyszłościowo. Także tyle z mojej strony, trzymajcie się, cześć.